Nie możemy tu pominąć wpływu religii Wschodu i Zachodu na myśl Junga. Z jednej strony chrześcijańska teologia, szczególnie tradycja mistyczna, dostarczała mu języka i symboliki do opisu duchowych doświadczeń. Z drugiej strony filozofie i religie Wschodu, takie jak hinduizm, buddyzm i taoizm, oferowały mu najwyraźniej szereg wglądów czy idei interpretacyjnych, w szczególności dodatkową perspektywę na temat medytacji, transcendencji czy równowagi przeciwieństw. W ostatnim przypadku mowa o wizji taoistycznej i koncepcji yin-yang, jako harmonii przeciwstawnych sił świata i natury, która najwyraźniej miała kluczowy wpływ na ukształtowanie jungowskiego myślenia o dualizmie i dynamizmie procesów psyche. Wszystkie te tradycje intelektualne i duchowe stanowiły w moim rozumieniu dla Junga nie tyle odrębne źródła, co raczej wzajemnie uzupełniające się elementy większej całości. Jego zdolność do integrowania tak różnorodnych wpływów wynikała z tego, że wspólnym mianownikiem jego konceptualizacji była immanentna natura ludzka, która miała przybierać różne formy fenotypowe w różnych kulturach i epokach. Dlatego właśnie teoria Junga jest tak dobrze adoptowalna czy stosowalna do interpretacji najróżniejszych kultur i zjawisk społecznych różnych okresów. Dostarcza ona bowiem zunifikowanego podejścia teoretycznego do rozumienia tych zjawisk w świetle fundamentalnej natury ludzkiej psychiki, u korzeni której z niczym kamień węgielny leżą instynkty, archetypy, aspekt świadomy i nieświadomy, czy nawet materialny i duchowy. W każdej analizowanej epoce czy kulturze obserwować możemy w świetle wizji jungowskiej przejawy odmiennych, ale mających wspólne jądro, wrodzonych sił instynktownych i archetypowych. Z tego powodu jungowska wizja świata przeżywa obecnie renesans na skalę światową, szczególnie kiedy na przykład społeczeństwa Zachodu doświadczają okresu post-truth czy wręcz okresu, kiedy Bóg umarł. W tej scenerii chaotycznego świata aksjologicznego czy normatywnego koncepcja Junga staje się jednym z ważniejszych narzędzi imaginacyjnych czy myślowych, które mogą dać człowiekowi X X I wieku sposobność do wejścia w nowy dialog z otaczającym go chaosem i pozwolić mu na nowo w systematyczny, ale i myślowo adekwatny sposób szukać odpowiedzi na odwieczne pytania dotyczące naszej egzystencji, pytania o cel i znaczenie naszego istnienia, pytania o naszą immanentną naturę, pytania o to, po co i dlaczego jest to wszystko. I właśnie dlatego w moim odczuciu jest nie tylko cennym narzędziem teoretycznym pomocnym człowiekowi dziś, ale także, jak pokażę szczególnie trzeciej części książki, bardzo wartościowym narzędziem do myślenia o człowieku, kulturze i świecie za sto lat.